My Bielanie twórczo śpiewem ogarniamy, my Bielanie śpiewem gramy wam. My Bielanie wam śpiewamy, gdy świat śpiew weseli was.
Jest jednym z dwóch ludowych zespołów wokalnych działających na terenie gminy Olszyna. Mowa o zespole Bielanie z Biedrzychowic, który właśnie obchodził pięciolecie powstania. Z tej okazji w Świetlicy Wiejskiej w Biedrzychowicach zorganizowano uroczystą kolację połączoną z recitalem zespołu.
Zaczęło się to od tego, że wcześniej był zespół Bielanki, duży zespół śpiewaczy i muzyków, dwóch czy trzech było. No i się rozłączyliśmy. Z tego powstała grupa twórcza Bielan. Pierwszym ze, kierownikiem zespołu muzycznego, czyli muzykiem, był Zbyszek Spilarewicz. On prowadził to muzycznie. Moja, udział, mój udział w tym był taki, że zostałem kierownikiem organizacyjnym zespołu. No i tak szliśmy pomału do przodu, czyli zespół się uczył piosenek w nowym składzie. No ale jakoś, jakoś dotrwaliśmy, że zaczęliśmy występować w różnych, na różnych imprezach. No i minęło trochę czasu ze Zbyszkiem. Zmieniały się trochę władze w Domu Kultury w Olszynie. Kiedy Zbyszek odszedł od nas, szukaliśmy muzyka,
Przez krótki okres czasu zespół prowadził świętej pamięci Piotr Arciszewski, który do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego pełnił funkcję dyrektora Gminnego Ośrodka Kultury w Olszynie.
trochę ćwiczył nasz zespół. Później przyszedł do nas z organist, organista, to organista właściwie akordeonista z Mirska, który z nami był trzy miesiące, później odszedł do tam, na tamten lepszy świat. I później jeszcze mieliśmy trochę, była pani Ludmiła z Lubania, po konserwatorium w Kijowie. No, chciała nas nauczyć, czy na zespół na podstawie nut, a nie słów. Więc trochę było ciężko, dziewczyny się zbuntowały, więc pani Ludmiła musiała opuścić.
W dwa tysiące dwudziestym roku do zespołu dołączyła Dorota Proracka.
Zaczęła prowadzić zespół muzyczny, czyli śpiewaczy. Byli, byli jeszcze parę akordeonistów, ale odeszli, bo to po prostu u nas na naszym terenie nie ma akordeonistów czy muzyków prowadzących tego zespołu. A ta, ta dziewczyna prowadzi do tej pory, jest kierownikiem muzycznym tego zespołu na podstawie podkładów muzycznych. I tak dotrwaliśmy Do dnia dzisiejszego, czyli właściwie dzisiaj minęło, ponad minęło pięć lat. No jesteśmy na etapie rozwijającym się i szukamy akordeonisty dla naszego zespołu.
Dorota Proracka z powodzeniem kieruje zespołem od strony artystycznej.
Kobiety naprawdę dają sobie radę. Tym bardziej, że jest prowadzony z podkładu muzycznego. Wiadomo, podkład leci do przodu, są to panie starsze. Jestem z nich bardzo dumna. Naprawdę mogę powiedzieć, że są świetne, dają sobie radę. I właśnie przed chwileczką wręczałam piosenkę dla pana burmistrza, która jest ciężką piosenką, szybką piosenką i dziewczyny wygrały, nie ja, to dziewczyny, bo to one wygrały to drugie miejsce z wyróżnieniem w Olszynie na festiwalu ludowym.
W uroczystej kolacji z okazji powstania grupy wziął udział burmistrz Olszyny Leszek Leśko.
Jest mi bardzo miło, że pamiętano o mnie i zaproszono mnie na to podsumowanie pięcioletnie. Powiedziałem już w swoim wcześniejszym wystąpieniu, że życzę zespołowi jak największych osiągnięć, bo oni reprezentują podobnie jak nasze Amazonki z terenu gminy Olszyna, drugi zespół, taki ludowy, który funkcjonuje przy Gminnym Ośrodku Kultury, nas na zewnątrz, szerząc kulturę zarówno na terenie gminy Olszyna, jak i też e, będąc zaprasza-, zaproszonymi na inne imprezy e, poza gminą Olszyna, bardzo ładnie nas reprezentują. Na zakończenie chcę powiedzieć, że jestem bardzo dumny z tego, że jest ta konsolidacja, że oni się wspierają nawzajem, że występują. No i oczywiście te osiągnięcia na miarę swoich możliwości są naprawdę bardzo duże. Gratuluję im, życzę dużo zdrowia, pomyślności i radości. Niech dalej się rozwijają i niech dalej reprezentują naszą małą gminę Olszyna.
Jak podkreśla sołtys Biedrzychowic Mariola Kondracka, zespół Bielanie to chluba nie tylko sołectwa, ale również całej gminy Olszyna.
Zespół spisuje się jak może, robią próby, ćwiczą, reprezentują naszą gminę poza naszym, naszym sołectwem, naszą gminą, występują, zdobywają nagrody, dyplomy. Także ja się bardzo cieszę, że taki zespół jest. Przychodzą tu raz w tygodniu, ćwiczą, czasem świętują, ale to tak jak wszyscy, prawda? Ale sukcesy zdobywają, mają i widać, że uczą się, bo wychodzi im to coraz lepiej. Także same, same dobre rzeczy na ich temat.
Dorota Proracka przybliża plany zespołu na najbliższy czas.
Moje marzenia są bardzo głębokie i dalekie, ale zobaczymy. Wpierw naprawdę musiałabym jeszcze dopracować pewne teksty i wierzę, że w przyszłości wyruszymy głębiej. Ja w ogóle się cieszę, że dziewczyny się tutaj zmobilizowały, że chcą. I, i dla mnie jest to taki też plus i, i po prostu jest to też takie pragnienie, że chcę się to prowadzić, chcę się razem z nimi przebywać, bo wiem, że one tego pragną.
Bielanom gratulujemy i życzymy kolejnych równie udanych lat na występach, koncertach i przeglądach.
Na zielonym mostku w tej Olszynie czeka chłopak na swoją dziewczynę. Przyszła do niego zatęskniona z myślami, że za rok będzie żoną. Młodzieniec na jej widok się rozmarzył i bukietem pięknych róż ją obdarzył, trzymając ją za rączkę delikatnie na mostku zielonym ukwieconym. Trzymając ją za rączkę delikatnie, obiecują, że ich miłość nie zaginie w przeuroczej mieścinie tej Olszynie. Chłopaki, słowa te pamiętajcie, że na mostkach zielonych w naszej gminie można znaleźć miłość swą i dziewczynę, można znaleźć miłość swą i dziewczynę. La, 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 la. Zielony mosteczek ugina się, zielony mosteczek ugina się, kwiatek na nim rośnie, niesie Kasia.
Kwiatek na nim rośnie, niesie Kasię.